Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie witam wszystkich z parafii świętego Maksymiliana Kolbe w Mississauga. Jesteśmy przed pięknym czasem Bożego Narodzenia, kiedy jeszcze to jest nagrywane. Nie wiem, jak będzie wyglądała sytuacja w kościele, czy kościół będzie pełny, czy pusty. Wciąż modlimy się jakby do pustych ławek, ale wiedząc, że tam jesteście z drugiej strony. Tą drogą chciałbym przekazać moje najserdeczniejsze życzenia związane ze świętami Bożego Narodzenia. Zawsze to jest piękny, wspaniały czas i czytamy w ostatnich dniach i będziemy to czytać, że na końcu czasów, kiedy się czasy wypełniło, kiedy nastała pełnia czasów, Bóg zesłał swojego Syna jednorodzonego i narodził się On z niewiasty. Nastała pełnia czasów. Bóg pragnie do nas przemawiać, przemówił przez swoje słowo i nieustannie nas zachwyca swoją obecnością. I kiedy On do nas przychodzi, wciąż jakby nie jesteśmy gotowi na Jego obecność, bo On wciąż nas zaskakuje. Zaskoczył nas bardzo w Bożym Narodzeniu, swoim przyjściem, w tym, że uniżył się bardzo, żeby dzielić do końca z nami nasze życie, przede wszystkim, żeby wziąć wszelkie słabości na siebie i żebyśmy po prostu przyszli do Jego żłóbka i pokłonili się dzieciątku. On nas nieustannie kocha, nieustannie ogarnia swoją miłością. Bóg przemawia do nas przez swojego Syna. I pewnie też trzeba, żeby i nasze życie się bardziej wypełniło, żeby się spełniło. Bóg przyszedł w pełni czasów i chce nas także napełnić do dosyta, napełnić swoją obecnością, napełnić tym wszystkim, co tak bardzo w głębi serca pragniemy. Kiedy Bóg do nas przemawia, zawsze przemawia z wielką miłością, z wielką czułością.
W tym czasie niepewnym czujemy się troszkę zagubieni. Nie wiemy, co myśleć o bieżącej wirusowej sytuacji. Na wiele pytań nie mamy po prostu odpowiedzi. Pytamy się, co zrobić, jak mam żyć. Bez Pana Boga jestem pewny, że nie jesteśmy w stanie sobie poradzić w naszym życiu. On przychodzi, żeby wziąć wszystkie nasze trudy, słabości i właśnie Bóg przemawia do nas znów przez Jezusa Chrystusa. Przemawiają nam obecne czasy, ale nie tyle przez wirusa Pan Bóg chce do nas przemówić, co przez swojego Syna i w nas po prostu zagościć, jak to tylko najbardziej możliwe. Bóg przychodzi, by nas napełnić swoją obecnością na ten piękny czas Bożego Narodzenia. Życzę każdemu z Was pogody ducha, radości, uśmiechu. Nic nie może przysłonić radości, żadne wirusy, żadne nieszczęścia. Tej wewnętrznej radości nikt nam nie może odebrać, że Bóg jest z nami, że zechciał podzielić całe swoje życie z nami, z Tobą i ze mną. I niech ta miłość po prostu pozostanie z Wami, niech zamieszka. Życzę wszystkim pięknych, błogosławionych, radosnych świąt, pełnych nadziei, pełnych miłości. Niech w naszych sercach zapanuje nic innego, tylko miłość i w waszych rodzinach też. To wszystko możliwe dzięki Jezusowi, który znów do nas przychodzi, a raczej uświadamia nas, każdego z nas, o swojej pięknej Bożej obecności. Szczęść Boże, jeszcze raz wszystkiego dobrego.